Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie zadbamy i przygotujemy ochotkę na lód. Jest to bardzo ważny temat, bo gdybym zabrał w tym opakowaniu, ta ochotka mogłaby mi zamarznąć lub mogłoby się coś z nią wydarzyć. Ciężko by było też mi zmarzniętymi rękami wyciągać z tych wiórów pojedyncze larwy. Na pewno by było trudne zadanie, czasochłonne. Na zawodach w ogóle możemy o tym zapomnieć, żeby taką ochotkę wyciągać. Ona musi być przepuszczona, oddzielona i trzeba o nią po prostu zadbać. Ona sobie tutaj w tym pudełeczku spokojnie może żyć, ale lepiej ją przepuścić przez wodę, mieć ochotkę wyczyszczoną, przepuszczoną i wtedy będziemy mieli pewność, że to zakładanie będzie szybsze i po prostu na mrozie nie będzie nam się nic działo z palcami. I teraz tak, tą ochotkę trzeba przepuścić przez wodę. Zanim ją przepuścimy, wrzucimy sobie ją na sitko. Weźmy papier i zobaczmy, ile tych wiórów tutaj jest. Bierzemy jakiś papier i przepuścimy naszą ochotkę przez sitko. Na sucho. Musimy trochę wytrząsnąć tych wiórów. Zwróćcie uwagę, ile tego jest. Robimy to delikatnie, żeby tej ochotki nie pobijać, nie poprzecierać. No i większość tych brudów nam już opadła. Została tylko duża ochotka i jakieś tam dłuższe kawałki. Dobra, to możemy tego się pozbyć. I teraz tak. Najcięższym popełnianym błędem, już o tym mówiłem, jest film o przepuszczaniu ochotki, wstawię w linku pod filmem. Jest to bardzo ważne. Największym błędem, który mógłbym zrobić, to od razu teraz przepuszczać. Dlaczego? Ponieważ ta ochotka jest jednak lekko w tym pudełeczku przyduszona, to nie jest jej naturalne środowisko, ona pobiera tlen całą powierzchnią ciała i ona, żeby trochę odżyła, trzeba ją pierw wrzucić do wody. Wrzucamy ją pierw do wody, nie na sitko, tylko do wody. Ona musi się tak jakby nałapać tlenu, musi trochę odsapnąć od tego. Była w pudełku zduszona, można tak powiedzieć, trochę zbita i ona teraz musi sobie powolutku dojść, rozruszać się, natlenić i dopiero ona wtedy będzie się nadawała do przepuszczenia przez sito. Dodam jeszcze, że tą lodówkę wyjąłem 15 minut wcześniej z lodówki, żeby ona nie przeżyła takiego szoku termicznego. Wyciągamy ją z lodówki 15 minut wcześniej, wytrząsamy i wrzucamy do wody. To jest mega ważne, żeby po prostu zadbać o tą ochotkę. Tak nam więcej przejdzie. Jakbyśmy z pudełka od razu wrzucili do wody na sitko, do przepuszczenia, ona większość nawet tych dobrych larw nie miałaby siły i większość by nam została na sicie. Często jest tak, że tutaj na sitku pełno tych larw wystaje, tak jak tutaj ta pojedyncza. One po prostu nie mają siły się przedostać, chociaż są dobre, dobrej jakości, one nie mają siły się przedostać i dużo towaru zmarnujemy. A gdy ją pierw wrzucimy do wody, ona się natleni, wszystko będzie wtedy super.
Ochotka niech sobie tutaj dochodzi, z 10 minut, 10-15 minut potrzymam ją we wodzie, już widać, że nabiera ruchliwości, dotlenia się, dopiero wrzucę na sitko. W tym czasie przygotujemy sobie pudełka do ochotki na lód. Oczywiście w takim pudełeczku, w pustym pudełeczku ona mogłaby nam przymarznąć, mogła po prostu by stracić na jakości, więc musimy o to zadbać i weźmiemy sobie do tego pudełko stropianowe. I teraz zobaczcie, te pudełka stropianowe są białe. Gdy takie coś odłożymy na lód, jest wtedy problem ze znalezieniem tego. Naprawdę ciężko jest to znaleźć, w szczególności gdy mamy śnieg. Gdy jest szklisty lód, nie ma problemu. No ale przyjeżdżamy, jest śnieg, jest już problem z takim pudełeczkiem. Bierzemy marker i po prostu najzwyczajniej w świecie musimy tutaj górę przemalować, żeby nie było z tym problemu. To nam zajmie dosłownie 30 sekund, a nie będzie problemu. Tak odkładane pudełko naprawdę można je zgubić, można je pominąć. Przede wszystkim tracimy czas na jego szukanie. Z czarnym pudełkiem zawsze je odnajdziemy, nie ma z tym problemu. To jest jedna rzecz. I teraz drugie pudełko. Często jest tak, że gdy nie chcemy tracić czasu na zawodach, otwierając pudełka, szukając ich, warto mieć na smyczy zawieszone pudełko na szyi i takie coś robimy z butelki. I zwykła butelka, tylko nie ta duża 1,5 litrowa, bardziej półlitrowa, 0,7 i wtedy ta mniejsza butelka jest zawieszona na szyi i spokojnie możemy tu przetrzymywać ochotkę. Bierzemy butelkę, nożyk i odcinamy denko. Około 4, maks 5 cm, żeby też było nam łatwo sięgać tą ochotkę. Odcinamy taką butelkę. Odcinamy. I praktycznie pudełeczko już mamy gotowe. Zostało tylko tutaj zrobić dziurkę na smycz. Tutaj jedną dziurkę z drugiej strony. I sobie gdzieś to zawieszę na szyi i będę miał ochotkę w tym pudełeczku. I teraz, żeby ją jeszcze jakoś odizolować od mrozu, bierzemy najzwyklejszy biały papier i po prostu wyłożymy tą butelkę. Wyłożymy tą butelkę. Ona musi być krótka, około 5 cm, żebyśmy sięgając palcami, żebyśmy po prostu mogli ją szybko sięgnąć, żeby nam się nic nie działo. Bierzemy i to spokojnie mi odizoluje od mrozu. Dodatkowo ciepłem ciała pod kurtką ta ochotka będzie miała komfortowe warunki. I to sobie gdzieś tam zawieszę na smyczy, to będzie mi wisiało z odpiętej kurtki i mogę sobie szybko pojedyncze ochotki wyciągać. Na pewno jeszcze pokażę na łowisku, jak z tego korzystam. Czyli mam pudełko stropianowe pomalowane, nie ma problemu ze znalezieniem, mogę szybko te ochotki wyciągnąć albo gdzieś to odłożyć. I tutaj mam zawieszone pudełko na smyczy, na szyi i szybko mogę pojedyncze ochotki zakładać na haczyk. Tego tak samo tyczy się to do Jokersa. Możemy mieć to w pomalowanym pudełku, chyba że ktoś ma zawinięte w gazecie i gdzieś tam trzyma w siedzisku czy w jakimś innym pomieszczeniu, pudełku. I teraz sobie zobaczmy, Naszą ochotkę. Wiem, że tutaj mało widać, ale jak się przyjrzymy, widać, że te ochotki naprawdę nabywają wigoru. Zwróćcie uwagę, jak one się ruszają. One w pudełku, w tym wypełniaczu były trochę zduszone, a tutaj już naprawdę odzyskują siłę. I teraz po 10-15 minutach bierzemy sitko i dopiero ta ochotka nadaje się na przepuszczenie. Wcześniej, gdybym to zrobił, to bym 1/3 tych larw nawet mógł stracić. Jeszcze w zależności w jakiej kondycji kupimy ochotkę, ale no to jest najlepszy sposób, żeby sobie poradzić. Pod filmem jeszcze będziecie mieli link, jak to zrobiłem do spławika, ale to jest ta sama zasada. I teraz dopiero ta ochotka nadaje się do przepuszczenia. I teraz bardzo ważna rzecz, trzeba zrobić coś takiego, żeby cała powierzchnia sita, gdzie znajduje się ochotka, była mokra. Żeby nie było sytuacji, że ta ochotka przechodzi przez suche sito, bo ona po prostu straci na swojej jakości, na żywotności. Ona ma przechodzić przez wodę, wystawiamy ją tutaj na światło i po prostu ona będzie uciekała przed światłem, chowała będzie się i w ten sposób przejdą tylko żywe i silne larwy, cała reszta zostanie i 1/3 przez ten manewr, że pierw ją zamoczyliśmy, 1/3 więcej ochotki po prostu przejdzie. Oszczędzamy towar i zyskujemy na jakości. Czekamy, aż ona sobie przejdzie, to na pewno potrwa około 10-15 minut. Minęło 15 minut, zwróćcie uwagę, na sitku zostało tylko martwe larwy i reszta wiórów, a w środku mamy super ochoteczkę. To muszę teraz wstrząsnąć. Wstrząsnąłem i teraz tą ochoteczkę przelejemy, pozbędziemy się wody. Bierzemy siteczko. Mamy. Teraz pozbędziemy się wody z ochotki. Ona musi być sucha, znaczy sucha. Nadmiaru wody się pozbędziemy. Zwróćcie uwagę, jakie to jest czerwone. To jest po prostu czerwone złoto. I teraz na kolejne 10 minut musimy wziąć kawałek szmaty, ręcznika i te ochotki osuszyć. Jest, jest. I je osuszamy. Około 10 minut i wtedy dopiero będzie nadawało się do pudełka. Teraz czekamy kolejne 10 minut i już zaraz będziemy mieli super ochotkę. Zaraz ją zaprezentuję na papierze. Minęło 10 minut. Mamy naszą ochotkę pięknie czerwona. I teraz musimy ją przełożyć na papier. Papier jeszcze trochę wchłonie wody, bo tu jeszcze trochę tej wody jest. Mamy Tu pojedyncze bardzo ostrożnie można przełożyć ręcznie, nic im nie będzie. Dobra. Mamy już prawie naszą ochotkę gotową. Zobaczcie, trochę tego jest, nie? Z takiego małego pudełeczka jest ich całkiem sporo. I zwróćcie uwagę, jaki ten papier jest jeszcze mokry. Ręcznik całkowicie wszystkiego nie odebrał. Nie odebrał tej wody, więc musimy ją jeszcze dokładnie osuszyć. To jest bardzo ważne. Wtedy na łowisku jeszcze trzeba potraktować ją delikatnie, ale w ostatnim momencie rozpraszaczem. Ona dodatkowo osuszy ochotkę i będzie nam się łatwiej pojedyncze larwy wyciągać i szybciej będziemy zakładali na mormyszkę, oszczędzając naprawdę dużo czasu, ale to w ostatnim momencie, bo ona jest tutaj wilgotna, jej jest dobrze, a takiej wysuszonej, pozbawionej tlenu, z ograniczeniem do tlenu, po prostu skracamy ją żywotność, więc naprawdę w ostatnim momencie. Zwróćcie uwagę, ona już jest fajnie sucha, rozlatuje się, jest naprawdę piękna. Pokażę ją jeszcze z bliższego dystansu. No po prostu bajeczka. Zwróćcie uwagę na ten kolor, po prostu bajka. I teraz mam, zobaczcie, ile od światła zależy, nie? Jak ją damy pod światło, ona jest naprawdę mega czerwona. Tego teraz nie widać, ale to jest pięknie czerwone. I możemy sobie ją włożyć wtedy do pudełka, ale to już mówię, na łowisku. Jadę nad wodę i pokazuję Wam, co robię nad wodą. Jestem już na łowisku, zwróćcie uwagę, założyłem smycz do swojego pudełka, zawieszę to na szyi i mogę spokojnie sobie tutaj pojedyncze ochotki wyciągać. Jeszcze zobaczymy na lodzie, jak ja to robię. Tu mam nasze stropianowe pudełko. Wyciągamy ochotkę. Jestem już na łowisku. Mogę ją z papieru przełożyć do pudełeczka. Tu mi dwie wypadły. Ona jest osuszona, w pięknej kondycji, ale towarek. Super jakość. I teraz ona jest dosyć taka powiązana i ciężko by było wyciągać pojedyncze, byśmy je rozsypywali. Łatwo sobie z tym poradzić. Bierzemy rozpraszacz. Wezmę trochę rozpraszacza na łowisko. Może się przydać, gdyby się okazało, że za mało tego dałem. Dodaję sobie tego rozpraszacza do pudełka do pinek. To mam na zapas i trochę do ochotki. Widzimy? Dodany. Zamykamy. I mam spanierowaną ochotkę. Zwróćcie uwagę, one się wszystkie rozdzieliły. Przed chwilą były wszystkie powiązane, a teraz delikatnie poruszałem i spokojnie wyciągam jedną. Ma to znaczenie przy zmarzniętych rękach. Zwróćcie uwagę, one wypadają z palca. Wyciąga się pojedynczo. Gdyby były mokre, by się wyciągała garść i ciężko by było nad tym zapanować, a przede wszystkim byśmy tracili czas. Fajne rozwiązanie. Rozpraszaczem, ale to ją pozbawia tlenu. Ogranicza jej dostęp do tlenu, więc to dopiero robimy przed samym wejściem na lód. Ja jestem gotowy i idę łowić. Fajny sposób. I trochę rozpraszacza mam na zapas, w razie bym tam nakapał palcami i zmoczył tą ochotkę.